Szanowni Państwo, Szlachetna Paczka działa już dwadzieścia lat. To już trzecia edycja akcji, w której bierzemy udział i na pewno nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Bardzo się cieszymy, że możemy wspomóc tych najbardziej potrzebujących. W tym roku przygotowaliśmy paczkę dla rodziny ze Złotowa. Mamy nadzieję, że nasze wsparcie przyda się w nadchodzącym czasie i pozwoli choć na chwilę odłożyć troski i zmartwienia na bok. Korzystając również z okazji, pragnę w imieniu całej firmy M W C złożyć naszym klientom, partnerom oraz pracownikom najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku.